Witam serdecznie. Tym krótkim wideo, tym krótką transmisją chciałbym rozpocząć taki nowy cykl, w którym będę się dzielił różnymi wglądami, które pojawiają się na sesjach indywidualnych prowadzonych przeze mnie. Wiele z tych problemów, wiele z tych wniosków, wiele z tych rozwiązań, które się pojawiają, tak naprawdę bardzo często się powtarzają, więc gdy napotkam na coś takiego, co powtórzy się kilka razy, co mam poczucie, że mogłoby pomóc wielu ludziom, chciałbym się tym tutaj na tym profilu w takiej formie właśnie dzielić. Zauważyłem, że forma takiego krótkiego wideo może być dla mnie o wiele łatwiejsza niż pisanie. Także tym właśnie nagraniem zaczniemy taki nowy cykl. W tym momencie chciałbym się podzielić takim dylematem, jaki wielu, wiele osób ma, czyli pytaniem, czy problem, jeśli mamy jakiś problem, czy powinniśmy go rozwiązać wewnętrznie czy zewnętrznie, czy szukać rozwiązania w działaniach, w tym, że coś w swoim życiu zmienimy, czy też po prostu popracować nad sobą, usiąść i zobaczyć, co możemy z tym problemem zrobić. I większość ludzi, która nie zajmuje się rozwojem osobistym, czy też takich, którzy zajmują się rozwojem osobistym w bardzo płytki sposób, będzie próbowała większość swoich problemów rozwiązać zewnętrznie. To znaczy, jeśli czują jakiegoś rodzaju emocje, będą chcieli rozwiązać ten problem, wyjść z jakiejś sytuacji, zmienić tą sytuację, dokonać jakiejś zmiany w świecie fizycznym. Bardzo często oczywiście to pomoże, a bardzo często to nie pomoże, bo okaże się, że kolejna zmiana partnera, kolejna wycieczka gdzieś za granicę, kolejne kupno lepszego samochodu, kolejna zmiana pracy nie rozwiązuje jakiegoś problemu, bo problem w wielu sytuacjach jest w nas gdzieś w środku. I to, co może go rozwiązać, to jakaś wewnętrzna praca, jakieś skupienie się na swoich emocjach, jakieś przepracowanie siedzących w nas rzeczy, siedzących w nas historii. I to jest rzecz, którą myślę, że wiele osób z rozwoju osobistego dobrze wie, dlatego podałem to tak tytułem wstępu, że czasem, żeby coś zmienić, żeby coś rozwiązać, musimy spojrzeć w siebie. To jest podstawa, od której rozwój osobisty się tak naprawdę powinien zaczynać, ale w tej postawie często idziemy w drugą stronę. Widziałem mnóstwo osób i myślę, że sam też w tej grupie osób się nieraz znalazłem, która wyciągając ten wniosek, o którym wspomniałem wcześniej, czyli że rozwiązanie jest wewnątrz, a nie na zewnątrz, idzie z tym wnioskiem trochę za daleko. I to, że poszło się z tym wnioskiem trochę za daleko, skutkuje tym, że ktoś próbuje rozwiązać jakiegoś rodzaju pojawiające się ponownie problemy emocjonalne tylko i wyłącznie pracą na tych emocjach, tylko i wyłącznie skupianiem się, akceptowaniem, przyglądaniem się jeszcze raz tej sytuacji, sprawdzaniem, czy są jakieś przekonania i tak dalej, i tak dalej. Podczas gdy Bardzo często jakby takie zdroworozsądkowe podejście może być po prostu bardziej skuteczne. Zdroworozsądkowe podejście, które mówi po prostu, jeśli jesteś niezadowolony ze swojej pracy i przeżywasz codziennie ciężkie emocje, to zmień tą pracę <laughs> najzwyczajniej w świecie. W wielu sytuacjach to będzie najlepsze rozwiązanie. I podobnie z każdą inną dziedziną życia, że w momencie, gdy mamy powtarzające się negatywne uczucia, które nam towarzyszą bardzo długo i my nad tym pracujemy i my to akceptujemy i my to przerabiamy, powiększamy te uczucia, sprawdzamy, do czego służą i tak dalej, i tak dalej. I to się w ogóle wcale nie zmienia, wcale się nie poprawia, to rozważyłbym bardzo poważnie taką możliwość, że być może jesteś w tej pułapce, że być może po prostu wchodzisz w rozwojowe zapętlenie, które sprawia, że przyglądajmy się, przerabiajmy, znajdźmy odpowiedź w sobie, podczas gdy ta odpowiedź w pewnym sensie jest tutaj na zewnątrz, czyli odpowiedź brzmi po prostu zmień tą sytuację, po prostu przestań robić szkodliwe rzeczy, które robisz, albo po prostu sięgnij po coś wartościowego, co chcesz tak naprawdę zrobić. Bo spotkałem sporo takich osób, szczególnie jeśli wejdzie się w taki głębszy rozwój osobisty, gdzie dużo się pracuje na własnych emocjach, dużo na jakichś schematach z dzieciństwa i tak dalej, to po jakimś czasie się zapomina o tym, że może czasami po prostu trzeba odpocząć, może czasami trzeba by po prostu coś zmienić i nie próbować rozwiązać tego po raz dziesiąty w tym roku, idąc na jakiś głęboki proces, wchodząc w silne emocje i sprawdzając, czy tym razem je zaakceptuję, czy nie. I tym tak naprawdę się chciałem podzielić, żeby to nagranie nie było tylko jakąś ciekawostką internetową, którą usłyszałeś, usłyszałaś. Zaproponowałbym Ci takie bardzo krótkie ćwiczenie, przyjrzenie się swojemu życiu i zastanowienie się. Jeśli interesujesz się rozwojem osobistym i sporo pracujesz nad sobą, czy nie ma tak, że jakiś problem próbujesz rozwiązać za bardzo wewnętrznie, że pracujesz nad jakimiś emocjami, próbujesz coś zaakceptować, próbujesz jeszcze inaczej spojrzeć na tą sytuację, a tak naprawdę warto by było w tym przypadku po prostu wziąć się w garść i coś zrobić. Wielu z nas takie rzeczy ma. Bardzo często, gdy ja zadaję sobie takie pytanie, to taką rzecz w sobie znajduję. Więc to taka moja mała praca domowa na dzisiaj. Zobacz, czy nie masz takiej sytuacji, gdzie jakąś decyzję, jakieś działanie przekładasz bardzo długo i liczysz na to, że może da się to przepracować, może da się to zaakceptować, może kolejnym raz jak pójdziesz na jakiś warsztat, ceremonię, sesję terapeutyczną, medytację, czy cokolwiek w tym stylu, to może te emocje sprawią, że ta sytuacja już będzie okej. Bardzo często tak będzie, żeby było jasne. Nie chodzi mi znowu o to, żeby ponownie wracać do tej pułapki, o której mówiliśmy na początku, ale czasami nie. I tutaj proponuję czemuś takiemu się przyjrzeć. Także tyle myślę, że na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka krótka forma live'a będzie Ci odpowiadać.
Jak znajdę coś kolejnego ciekawego do podzielenia się, to na pewno tak samo tutaj się będziemy mogli zobaczyć. Także wszystkiego dobrego i miłego wieczoru.